Trying to love.
Cześć i czołem, tutaj xComandosikPL. Mam dla Was taką krótką informację, witajcie w moim audiologu. Mam zamiar na, założyć klan na świecie Zemyna i tutaj więcej filmów właśnie z Zemyny też nagrywać, bo muszę e, przygotować sobie właśnie jak na sześćdziesiąty level. E, już dwie rzeczy mam przygotowane, jeszcze zostało mi kilka tych e, itemów. Więc co, jeśli macie propozycje co do tytułu, to nie piszcie mi już wtedy na Skype'ie ani na e, YouTubie, e, tylko zapraszam do pisania wiadomości na skrzynkę odbiorczą. Tak to jest dla mnie najbardziej korzystne. E, w- Teraz w niedługiej przyszłości zamierzam tutaj wbić sześćdziesiąty level, a potrzebuję jeszcze nazwy klanu. Nie wiem, e, sam może jakąś wymyślę, ale chciałbym zobaczyć wasze propozycje. Co do nazwy klanu, no to piszcie w komentarzach. A jeśli macie po prostu swoje, chcecie dołączyć, b- byście chcieli po prostu uczestniczyć w tym moim e, klanie, no to zapraszam e, do pisania dla mnie wiadomości. E, Co do rekrutacji jeszcze wszystko, be- wszystko będzie ustalone. Oczywiście klan będzie się rozbudowywał, no może nawet zainwestuję dziesięć M w rozbudowę, bo widzicie, e, mam nawet tej kasy sporo. Więc co, mnie tutaj wołają e, obowiązki Zemyny. No to dziękuję za obejrzenie tego mojego krótkiego audiologu. Trzymajcie się, e, cześć.